Witam wszystkich ponownie w naszej przygodzie z Dark Souls. Jestem dokładnie w tym samym miejscu, gdzie w poprzednim odcinku, nawet się nie ruszyłem stąd. No i idziemy odkryć nową lokację, tak jak mówiłem, bo demoniczne ruiny mamy już za sobą i aż trzech bossów, więc czas odkryć kolejną lokację, która znajduje się zaraz tutaj właściwie, po pokonaniu demona Stonogi, jak widzicie. O, może jeszcze nie widzicie, bo w sumie myślałem, że napis tu będzie. Dobrze, zaraz ten napis się pojawi. To jest nasz ziomek Solaire.
Why? Why? After all this searching, I still cannot find it.
Tak. No, spojrz coś jeszcze.
Why?
Nie, on się powtarza.
After
Dobra. Ja się jeszcze zrobię człowiekiem. Wiecie? No ja chcę biegać jako taki pusty. Tutaj oczywiście usiądę sobie. Rozpalono ognisko. Dam jeden punkt w poziom. Bo mam 40 tysięcy. Te, które dostaliśmy za demona Stonogę. No i możemy dać. Mam 63 poziom, tak? Ile dostaję punktów? 3. Ja myślę, że dam jeszcze wytrzymałość, wiecie, punkcik sobie, bo aż 3 punkty dostaję. To się może przydać. Dobra. No i czy ja mam założony ten pierścień? Mam. Dobrze. No to w takim razie ruszamy. Zresztą tutaj jest dużo lawy, więc będę szybko biegać. O tak. Widzieliście? Niby te obrażenia są oczywiście tam redukowane o ileś procent, ale i tak ta lawa trafi to życie zjechać. No i jak widzicie, tu jest taki przeciwnik, który wam powiem w sumie jest bardzo ciężki tak naprawdę. Ciężko się z nim bije. A to dlatego, że też jest to ta lawa. Jak widzicie, nie wiem jak to nazwać. O, i macie nazwę lokacji Zagubione Izalith. Izalith. Widzicie, to jest taki, nie wiem właściwie co to jest. To jakiś... Czy to są nogi i powiedzmy tułów smoka? Czy jeszcze czegoś innego? Zresztą zaraz zobaczycie, jak to podejdzie. Chodź tu.
Widzicie, zobaczcie, jakie to dziwne jest. No mówię, same takie łapy. Czemu ja go nie mogę namierzyć? What the hell? Powinienem móc go namierzyć. Kurde, tak strzelać do niego z łuku, to ja do jutra będę. Zresztą... Widzieliście, jak on skacze? Czemu ja go nie mogę... Aha. Ma jakieś dziwne to namierzanie. O ty! Ja nie wiedziałem, że on tu nawet stąpnąć może. Zobacz, jak on skacze. Boże, on ma życia. Fucking hell. Ziomuś, weź ty się trochę opanuj. Ja bym go z kuszy pociągnął, wiecie. Patrzcie, jak to gówno skacze. O kurde. Jeszcze drugi tu przylazł. O, zginął. Jak widzieliście, bardzo dziwny przeciwnik. One się nie odradzają, to wam tyle też powiem od razu. Ziomuś, chodź tu. Zobaczcie, ile ich tu jest w ogóle, o Boże. W ogóle bardzo dziwnie się namierza. Gra tak jakby w ogóle nie chciała mi namierzać. Ciągle tracę to namierzanie. Kurde, jak on tą łapę blisko tu potrafi postawić. Ale z tej kuszy ładnie dostają obrażenia. Muszę przyznać, no i 2000 dusz dają, tak? Więc to też nie jest mało, no ale gdzieś tam jest ich mnóstwo.
Ja postanowiłem, już wam tak powiem trochę, że ja tutaj dojdę do ogniska, tylko ja je poza nagrywaniem pozabijam, wiecie, bo ich jest tu naprawdę dużo, a ja będę je z kuszy bić, ja nie będę się, o Boże, z nimi w zwarciu bić, bo nie mam na to czasu ani nerwów. O Boże, może gdyby nie ta lawa, ojejcia, ja tu źle spadłem. Może gdyby nie ta lawa, wiecie, bo to jest skarb gdzieś, o właśnie tu. To może bym się, to pewnie bym się z nimi bił. Dusza dzielnego wojownika, ale tak to się mija z celem. Naprawdę. To jest kolejny ziomuś. W ogóle dwóch nawet ziomków. Sami widzicie, że to taki dziwny przeciwnik. Skacze. O Boże, to tu podejdzie. O kurde. Fuck. Tego to się nie spodziewałem. Why? Gdzie on skoczył? Wow, jak to blisko podchodzi. No. Namierz go. Ja się palę. Ale on się tak dosyć dobrze ustawił. No. Teraz zginie. Widzieliście, zginął. Super. Ech, zaraz ja zginę. To jest ten, tak jakby ląd. Leczymy się. Jeszcze tego ziomka tutaj. Zgarnę. Mhm. Chodź tu, ziomuś. Kurde, tam jeszcze jeden jest? Boże, ile tego gówna tu jest. Ten w ogóle się obejrzał tylko. Ziomuś. Chodź tu. What the hell? Co to było 686? Czy on swojego ziomka walnął? Mnie wkurzają te ich skoki. O kurde. O kurde. O kurde. Widzieliście, jak potrafi zaspamować. No i olał mnie. Chodź tu, ziomuś. Nie lubię tych przeciwników, bo walka z nimi jest taka dosyć monotonna.
Dlatego, tak jak mówię, ja dojdę tutaj do ogniska. Czemu ja nie mogę go namierzyć? Jezu, jak to strasznie denerwuje. Brak tego namierzania. Ziomuś, chodź tu. I widzicie, jest to dosyć monotonne. Ja pitole, teraz gdzieś tam uciekł. No chodź tu, chodź. Dobra. Dopiero teraz mi się go udało namierzyć. O Boże, no nie uciekaj. Chodź tu. Boże, ale problem jest z tym namierzaniem z nimi. Ale taki przeciwnik. No kurde, jak to namierzanie znika. Okej, zabiłem go. To jest jeszcze jeden. Zobaczcie, ile ich tam jest w ogóle. Patrzcie. To jest masakra. Tego mówię, ja nie będę się tutaj z wszystkimi bić, bo to jest bez sensu. Zobaczcie. Jeszcze tego ziomka sprzątnę. Może? No to mu ładny damage wszedł w ogóle.
O kurde, i zginąłem. Fuck. I zginąłem. Właśnie widzicie, no. Ta lawa też robi swoje. Dobra, szybko tam dobiegnę. Więc to tam nie ma problemu. Tak jak mówiłem, one się nie odradzają. Więc to też jest dobre. Zabijemy tego jeszcze jednego i pójdziemy odkryć ognisko, wiecie? I w tym odcinku to będzie na tyle, bo naprawdę nie ma sensu, żebym ja pokazywał, jak ja się z nimi biję. Czy nawet nie biję, bo ja będę, tak jak mówię, strzelać do nich, tak jak to cały czas robię. I to jest nudne do oglądania, wiem. Domyślam się. Takie po prostu, no, strzelanie. Wybaczcie, że ja się nie będę z tym w zwarciu bić, ale no... Uważam, że to głupotą. Znaczy może gdybym miał zbroję, tak szczerze mówiąc, to może bym spróbował. Ale bez zbroi, bez niczego, to naprawdę trudne to by było. Musicie mi to wybaczyć, mam nadzieję. Tego ziomusia. Ziomuś. Gdzieś tu moje dusze w ogóle są. O, ja źle zrobiłem, tylko ich nie widać. Bo ta lawa jest tak... Na tej lawie tego zielonego nie widać. Jezu, czemu on tak nie namierza? To jest masakra. On idzie? O Boże, zginę, zginę. Fuck. No wstawaj, wstawaj. No i zginąłem. Fuck, i dusze przepadły. Kurde mać. 24 tysiące dusz mi przypadło. Trzeba było najpierw zebrać, ale na tej lawie totalnie nie widać tego zielonego. Nie mogę tego jednego pokonać. Bo, tak jak mówię, no na lawie z nim walczę i ta lawa też zabiera życie. Niestety. Dobra, jeszcze jedna próba, jak nie, to go zostawię i dobiegnę do ogniska tylko, żeby już nie tracić czasu. Wiecie? Ojej, bym tu spadł. Zobaczcie, ile ich tu jest, naprawdę. Uważam, że to nie jest w ogóle coś, co można pokazywać, w sensie coś ciekawego.
Że pewnie jakbym się bił w zwarciu, to tak. To zaznaczam, tak? Ale ja będę do nich strzelać. Potem są takie tam, tą resztę to można łatwiej zabić, bo są tam dobre miejsca. Ja takie, ojejcia, nie to, jak grałem poprzednio, to wiem, gdzie sobie stanąć. Kurde, szybki on jest. Ale uciekaj, Boże. On tu idzie? Kurde, jak on skoczył. No i zabił mnie. Dobra, ludzie. Coś mi z nim nie idzie, wiecie. Dobiegnę do ogniska i pokażę wam, gdzie jest ognisko. Bo to bez sensu. 3 razy mnie zabił. Ja go sobie sam zabiję. Potem. Na spokojnie. Odwrócimy sobie pustkę. I teraz pokażę wam, gdzie jest ognisko. Siądziemy sobie i tak jak mówię, no tutaj skończę odcinek, bo tu naprawdę nie ma co pokazywać w tej części. Następna część będzie dużo do zwiedzania, wam powiem. Ale tutaj no, są same te stwory. No, nie wiem, jak to nazwać w sumie. Jestem ciekaw, jaką to ma, powiedzmy, oficjalną nazwę. Kto wymyślił. Wiecie. Tego sobie na razie darujemy, bo mnie zabija. O, widzicie, tu widać duszę. Ale na tej lawie to ma... Dobra, nie muszę zyskiwać, i tak nic nie mam. Oj, tu się też można zablokować na tych korzeniach. Poczekajcie, bo ja bym chciał dojść do tego ogniska, a nie sprowokować tych potworów, bo jak widzicie, ich jest tu masa. Zobaczcie, ile ich jest. Okej. Kuszę sobie zdejmę, bo mi claymore będzie potrzebny. O kurde, coś mi walnęło. Fuck. A to te gówna jeszcze tu są. Zapomniałem o tym. Fuck. Gdzie to jest? Ja bym chciał na claymora zmienić. Okej, to się chyba zablokowało.
To są te statuły, wiecie, co w demonicznych ruinach były. Claymore, Claymore. Dobra, super. Ten słaby przeciwnik. Coś zionie ogniem. I ognisko jest gdzieś tutaj, albo w tym drugim pomieszczeniu, ale chyba tu. Zaraz zobaczymy. O kurde, jakiegoś sprowokowałem. Nie, to ognisko będzie w drugim. A to przy okazji pokażę ten skarb. Co tu jest? Dusza wielkiego bohatera, największa dusza. Co daje... O Boże, to tu weszło? Co daje 20 tysięcy dusz. Więc to ognisko musi być w tym drugim. Bo chyba żadna ściana nie jest iluzoryczna. To jest ten skarb. A ognisko jest w tym drugim pomieszczeniu. Dobrze. Zaraz tam dobiegniemy. Ja się rozejrzę, gdzie to jest. Wiecie? Gdzie było to drugie pomieszczenie? Gdzie ono było? Może zobaczcie, ile tego jest. Gdzie jest to drugie pomieszczenie? Czy tak to nazwijmy? O, tam. Tam było ognisko? Pewno? Spróbujemy. Tam było pełno tych główien na pewno. Ale czy ognisko? Od razu wiem, że u góry jest skarb, więc od razu go pokażę. Dlatego biegnę najpierw górą, wiecie, żeby nie sprowokować ich. O, i tu ja sobie będę strzelać do nich. Wiecie, to jest dobra miejscówka. Tu jest bliźniacze człowieczeństwo. Tak pokazuję. O, widzicie, one są tu tak fajnie ustawione. Czekajcie, ja tu sobie zeskoczę. Nie straciłem dużo życia. Tak, ognisko będzie gdzieś tu. O, super, widzicie? Za iluzoryczną ścianą. Tak. Tutaj nie ma iluzorycznej ściany. Jest jedna iluzoryczna ściana, tylko jest ognisko. Super. Rozpalamy je. Rozpalono ognisko. Tak. Możemy sobie usiąść przy nim. Naprawimy sobie nasze rzeczy. No i co? No i myślę, że tu skończę odcinek. Tak jak mówię, ja sobie powybijam te stwory poza nagrywaniem. Ja po prostu będę strzelać do nich z łuku i z kuszy, z czego mi tam lepiej będzie na przemian, wiecie. I tyle. Tak jak mówię, nie będę tego pokazywać. One nic nie dropią, tylko dają 2000 dusz i się nie odradzają. Czyli jak tu sobie wyczyszczę całą lokację, to udamy się do następnej części.
Gdzie już będzie ciekawiej według mnie. No, ale zanim jeszcze udamy się do tej drugiej części, to ja jeszcze się cofnę. No, oczywiście się przeteleportuję i coś jeszcze mam do zrobienia, ale to będzie niespodzianką. A tak jak mówię, co sobie zrobimy w następnym odcinku, to się dowiecie, jak zobaczycie. To już tylko mówię, że w następnym odcinku nie idziemy zwiedzać następnej części tej lokacji, tylko zrobimy parę rzeczy, które chcę zrobić, zanim się tam udamy, bo trzeba to zrobić, bo wtedy pewna rzecz mi nie wyjdzie, a może powiem nawet pewien quest. Dobrze, więc już nie przedłużając, jeżeli się podobało, to dajcie łapkę w górę za te potwory. Napiszcie komentarz, <laughs> co o tym sądzicie w ogóle, o tych potworach. No i zachęcam do oglądania poprzednich i przyszłych odcinków. A za ten dziękuję za obejrzenie. No i do zobaczenia. Cześć!